Pan poseł Matecki.
Szanowni Państwo, minęły 2 lata rządów koalicji Donalda Tuska i podsumujmy <clears throat> te 2 lata z punktu widzenia też Pomorza Zachodniego, ale w odniesieniu do całości. Przede wszystkim największy, można powiedzieć, sukces tutaj naszych lokalnych działaczy Platformy Obywatelskiej, pana Jaskulskiego, pana Nitrasa, ale też na przykład byłego posła Marcinkiewicza, to jest potężna porażka w wyborach prezydenckich, a trzeba przypomnieć, że oni kreowali i prowadzili kampanię Rafała Trzaskowskiego.
To jest ten plus.
No oczywiście, dla nas i dla Polski to jest plus, ale to pokazuje, z kim mamy do czynienia. I nawiązując do słów pana ministra Brudzińskiego, prześledźmy tak bardzo krótko jeszcze raz. Pan Wieczorek, 3 konstytucyjnych ministrów na początku, dzisiaj żadnego. Wieczorek, dewastacja nauki razem z panią Nowacką, co w samym Szczecinie, liberalnym jednak mieście, 70% uczniów zrezygnowało z jej kluczowego programu tak zwanej edukacji zdrowotnej, indoktrynacji można powiedzieć, w duchu skrajnej lewicy. Pan Wieczorek za to usunął programy skierowane do najmłodszych, które na przykład dotyczyły sztucznej inteligencji, robotyki. Programy, które wymyślił i realizował minister Czarnek. Dlaczego? Dlatego, że były pisowskie. Pisowski program polegający na tym, że busy jeździły do każdej nawet małej gminy, również na Pomorzu Zachodnim, i uczyły dzieci o najnowszych technologiach. Ludzie totalnie niezwiązani z polityką, wyrzuceni zupełnie. Pan Nitras? No człowiek skompromitowany na tylu polach, że ja się dziwię, że w ogóle kogoś takiego zrobili ministrem. Zostanie zapamiętany jedynie ze śpiewania razem z dzieciakami na Campus Polska skrajnie wulgarnej piosenki, sami Państwo wiecie, 8 gwiazdek. I z tego ten człowiek zostanie zapamiętany oraz z wielu, wielu innych afer. Skoro dzisiaj mówimy o przekraczaniu prędkości, no to przecież na Wojska Polskiego ten facet jechał ponad 100 na godzinę, machnął immunitetem i pojechał. Nigdy nie przeprosił w sumie, nigdy za to nawet mandatu nie zapłacił. Tak skompromitowane osoby oni brali do tego rządu. Pani Kotula, która jest z Gryfina, która kłamała na temat swojej edukacji. Mówiła, że jest magistrem, okazało się, że żadnym magistrem nie jest. Zamiast honorowo podać się do dymisji, zniknąć z życia publicznego, pani została w tej chwili wiceministrem i w sytuacji totalnego kryzysu, dewastacji wszelkich gałęzi gospodarki, w tym rolnictwa, wychodzi teraz z propozycją razem z PSL-em związków partnerskich. Można się za głowę złapać i spytać, czy oni są normalni. Moim zdaniem nie są. Ale kwestia kultury, czyli tam, gdzie pracuję w Komisji Kultury w Sejmie, mieliśmy od samego początku, na początku tych 2 lat przejęcie siłowe mediów publicznych również w Szczecinie. Radio Szczecin, TVP. Nagle pracę znaleźli tam na przykład działacze Gazety Wyborczej. Jedna pani nawet pracuje i tutaj, i tutaj. Jakie są jej zarobki? Nie wiemy, ale kiedyś się dowiemy. Tak jak mówił pan minister, Pan Rafał Wiechecki, no pracuje między innymi tutaj, pracuje też dla Lasów Państwowych. Sądzę, że taka jedna karteczka, jak wrócimy do władzy, nie wystarczy, żeby pokazać listę miejsc, gdzie ten człowiek dzisiaj zarabia. A takich beneficjentów, bo rzeczywiście na Pomorzu Zachodnim są beneficjenci tych 2 lat. I to jest nie tylko kancelaria pana Wiecheckiego, to jest na przykład inny poseł Koalicji Obywatelskiej. Mowa tutaj o Arturze Łąckim, polityk, najbogatszy polityk w polskim Sejmie, który z KPO, no z pożyczki z Unii Europejskiej, którą każdy będzie spłacać, w tym mieszkańcy z Pomorza Zachodniego, no dostał 1 000 000 złotych, jego żona dostała, jego żona czy on, no tutaj różne są opinie, bo on bardzo często o tym hotelu mówił jako o swoim hotelu, 1 000 000 złotych. Na prywatną działalność gospodarczą dostaje rodzina posła, najbogatszego posła. Jak ten człowiek może spojrzeć ludziom, którzy żyją za minimalną w oczy? Tego nie wiem. Ja się dziwię, że ktoś na niego głosuje. Ale mamy też sukcesy w zakresie praworządności. Praworządność od samego początku dewastowana, siłowo przejęta prokuratura krajowa, dzisiaj nielegalne zmiany prezesów w sądach, dzisiaj pan Żurek, który rozporządzeniem próbuje zmieniać ustawę. Dziwią się nawet ludzie, którzy no, za naszych rządów nas krytykowali. Takie oczy robią, patrzą, co się dzieje, nie dowierzają. Ale tutaj lokalnie mamy innego parlamentarzystę, pana Grodzkiego. No, jego sprawa, pomimo 200 świadków, którzy chcieli zeznawać, wczoraj pojawił się kolejny świadek, zostaje magicznie umorzona. Mamy kolejnego parlamentarzystę naszej ziemi, Stanisław Gawłowski, skazany w pierwszej instancji na 5 lat pozbawienia wolności. I mamy podejrzenie, że no właśnie pan Żurek chce zmienić losowanie sędziów, czyli coś uczciwego, coś, co miało polegać na tym, że losowo wybiera się sędziego, zmienia, że chce teraz on wskazywać 2 z 3 sędziów. No to wszyscy to nazywają Lex Gawłowski, bo przed drugą instancją 2 sędziów wyznaczonych przez osobę nadaną tak naprawdę przez Żurka, no to mamy pytanie, czy będzie tak jak z Giertychem, tak jak z Nowakiem, czy nagle sprawa pana Gawłowskiego okaże się, że no, będzie umorzona, a pan Gawłowski dostanie tak jak Giertych odszkodowanie od państwa. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do kultury, bo pod koniec naszych rządów utworzyliśmy instytucję, która miała tutaj budować na terenie Szczecina niezwykle ważną instytucję kultury. Mowa o Muzeum Solidarności w tej słynnej hali, gdzie podpisano porozumienia szczecińskie. Tydzień, 2 tygodnie temu miał się odbyć zespół parlamentarny, który właśnie zwołał Artur Łącki, właśnie tam w tej hali został odwołany z niewiadomych przyczyn. Ta przyczyna jest chyba jasna. No, Nie ma żadnej budowy tego muzeum. Tak jak ukradli, można powiedzieć, pieniądze na Muzeum Wołynia w Chełmie, tak znikają pieniądze w budżecie na powstanie tego niezwykle ważnego muzeum w Szczecinie. A jesteśmy na ziemiach, które kiedyś były ziemiami niemieckimi. I trudno nie zauważyć ogólnego trendu od 2 lat, żeby czy to jest Gdańsk, czy Wrocław, czy Szczecin, żeby przypominać bardziej historię niemiecką tych ziem, niż dbać o pamięć w kwestiach polskich. Druga komisja, w której pracuję, to jest Komisja Ochrony Środowiska i Leśnictwa. I mamy tutaj no, sytuację, o której mówił już poseł Szałabawka. Sytuację w Gryfinie. To jest z jednej strony zamknięcie, przyspieszone zamknięcie największego zakładu pracy, elektrowni Dolna Odra. Z drugiej strony mamy próbę taką nieudolną budowy Parku Narodowego. Oni podają całą masę fake informacji. Jednocześnie przekazują miliony złotych dla lewicowych NGO-sów, które rzekomo mają walczyć z dezinformacją. Mówią o Parku Narodowym, którego nie ma i prawdopodobnie nie będzie, bo z tego co wiemy, to prezydent Nawrocki realizuje polską rację stanu i tym się przede wszystkim kieruje, a ten park narodowy nie jest elementem polskiej racji stanu, nie ma żadnego uzasadnienia przyrodniczego, a jednocześnie, tak jak mówi poseł Szałabawka, to jest po prostu miejsce, gdzie mają znaleźć zatrudnienie kolejni aktywiści, kolejni działacze i Ministerstwo Klimatu i Środowiska za pieniądze zleca przeprowadzenie skrajnie nieobiektywnego sondażu, którym później się chwali, że rzekomo większość ludzi mieszkających w powiecie gryfińskim ten pomysł popiera. To jest nieprawda. I w poniedziałek ruszamy ze zbiórką też podpisów od mieszkańców do prezydenta Karola Nawrockiego, żeby tę ustawę po prostu zawetować. <clears throat> Wprowadzenie tego Parku Narodowego, tak jak na konferencji, którą zorganizowali posłowie Prawa i Sprawiedliwości w Gryfinie było powiedziane, to jest między innymi zagrożenie związane z możliwymi powodziami w przyszłości. Tych zagrożeń jest znacznie, znacznie więcej. Ale dlaczego oni chcą zrealizować ten park? Nie ma powodów merytorycznych i głównym powodem jest to, że od dwudziestu kilku lat nie powstał inny park narodowy. To ministerstwo nie ma żadnych, ale to żadnych sukcesów. Chcieli budować wiatraki 500 metrów czy 300 metrów nawet od domów. To nie ma szans, żeby przeszło przy Karolu Nawrockim. Chcieli stawiać wiatraki nad lasami państwowymi. To zostało nagłośnione przez nas, zablokowane nawet przez lewicowe NGO-sy.
W lasach. W lasach.
W lasach, nad lasami.
No, czy nad drzewami.
Nad lasami.
W lasach.
Więc mamy sytuację, w której Hennig-Kloska nie ma żadnych dosłownie sukcesów. Program Czyste Powietrze, program, którym oni powinni się chwalić, mówią o tyle o tym, że są zieloni, że ekologia powinna być promowana. Ludzie bankrutują na tym programie. A to wszystko jest wina Hennig-Kloski. I ona próbuje mieć chociaż jeden sukces. To jest dramatyczna próba. Jak ona się ostała?
W tym ministerstwie to tak jak Barbara Nowacka i tak jak mówił poseł Polski 2050, nie wiem, trzeba łączyć jakieś kropki, ale to jest po prostu kompromitacja tego rządu. Jedna z wielu i ostatnia rzecz, o której powiem, bo można naprawdę mówić w każde właściwie ministerstwo to jest kompromitacja, nic właściwie dobrego ci ludzie nie robią, ale rolnictwo. Polscy rolnicy, którzy muszą, nie muszą, no ale już w akcie desperacji pokazują, jak niszczą własne płody rolne, bo nie opłaca im się tego ich zbierać i zawozić do skupu. To jest dramat całego naszego społeczeństwa, bo ci ludzie są odpowiedzialni za nasze bezpieczeństwo żywieniowe. W zamian za to będziemy w tej chwili ściągać do Polski chemiczną, obrzydliwą żywność z krajów Ameryki Południowej, która być może będzie powodować choroby, tak jak mówił poseł Hoc. Z drugiej strony dziś dowiadujemy się o liberalizacji handlu z Ukrainą, więc będziemy zalewani z każdej strony żywnością. Zamiast rząd, w którym jest PSL, są ludzie, którzy rzekomo są partią chłopską. Zamiast bronić polskiego rolnika, robić wszystko, żeby jak najlepiej się żyło polskim rolnikom, oni dewastują polskie rolnictwo. Ja pamiętam posła Rzepę, który za naszych rządów tyle krzyczał, że my nie potrafimy pomagać rolnikom. Dzisiaj, kiedy ze Zbigniewem Boguckim byliśmy na spotkaniu z rolnikami, był tam poseł Rzepa i byli tam ludzie, którzy tutaj mieli wpiętą koniczynę, czyli symbol PSL-u. Oni wstawali i nie powiem teraz, jakich słów do niego w stosunku do niego używali, ale były to słowa skrajnie wulgarne, a to już było ładnych parę miesięcy temu. Sądzę, że dzisiaj te słowa byłyby jeszcze ostrzejsze, bo to, co zrobił PSL z rolnictwem, to jest zdrada polskiej wsi. I ten pato minister Krajewski, że on ma jeszcze tę szczelność spoglądać rolnikom w oczy. My jako Prawo i Sprawiedliwość stajemy murem za polskimi rolnikami. Chcemy zrobić wszystko, żeby zatrzymać tę umowę z krajami Mercosur, ale niestety nie ma tutaj poparcia polskiego rządu. Rolnicy protestują, rolnicy będą protestować, bo jeśli dzisiaj oni nie mogą sprzedać swoich płodów rolnych, to co będzie po wejściu w życie tej umowy z krajami Ameryki Południowej? Czy będą licytowani? No bo jeśli ktoś pracuje cały rok na to, żeby zebrać swoje plony, a nie może ich zebrać, bo za tanio je może sprzedać, no to ci ludzie będą po prostu plajtować i będą licytowani. I to jest haniebny obraz 2 lat tych rządów. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Państwa, jak to wygląda?